Bo jedziemy teraz pociągiem do Łodzi, nie? O, tu jest mapka taka. A tu jest yy, siedzenie w P K P. Z takim ekskluzywnym suknem na nim, nie? Ale pod spodem, uwaga. I co tam w środku jest? Jakieś gówno. No i proszę Państwa, zabrania się. Ale wszyscy robią w środku to, co go się zabrania. A my jedziemy do Warszawy. Już już dojeżdżamy chyba. Chociaż nie widać jej jeszcze. Ale w panice już stanęliśmy na korytarzu. Nadal w Warszawie? Tak. Pałac Kultury i Nauki imienia Józefa Stalina w Warszawie. Zespół Charlie Monroe. Wracamy do Szczecina po zajebistym koncercie z zespołem Lux Torpeda. E, tam jest Warszawa Śródmieście, taki dworzec, na którym Tilaf kiedyś grało na dachu koncert. To taka informacja jako ciekawostka przyrodnicza. Warszawa Centralna. Do widzenia.